Cześć, ja nazywam się Tomek i chciałem Cię bardzo serdecznie powitać w kolejnym filmie na moim kanale. Tematem przewodnim tego kanału niewątpliwie są klocki, ale bardzo często pojawiają się tu zestawy związane z uniwersum Gwiezdnych Wojen i dzisiaj jest nie inaczej, a ja wracam do Ciebie z przeglądem, recenzją, podglądem, opisem tegoż oto giganta, tegoż oto już niemalże ikonicznego statku, statku Mandalorianina, tytułowego bohatera serialu Mandalorian, serialu, który ja osobiście uwielbiam. A jakie jest twoje zdanie na jego temat? Pamiętaj, żeby zostawić w komentarzu informację, czy już widziałeś ten serial i jak ci się podobał. A skoro już przy tym jesteśmy, to pamiętajcie też, bardzo was proszę o zostawieniu łapki w górę, gdyż mega mocno mi to pomaga w rozwoju tego kanału. A jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, to również pamiętaj o zostawieniu subskrypcji. Już znajduje się tutaj całkiem sporo różnych treści związanych z klockami LEGO, a będzie pojawiało się jeszcze więcej. Sprawdź je, jeżeli Ci się spodobają, zostaw również suba. A ja już nie przedłużam, bo sam się nie mogę doczekać i zapraszam Cię na recenzję zestawu LEGO z Razor Crestem. Zestaw 75292 znajdziemy w dość ciekawym pudełku. Z przodu wygląda na ogromne, ale no można powiedzieć wprost, że jest dość cienkie. Z przodu widzimy wizualizację modelu, który z tego zestawu budujemy, oraz mini figurki, które znajdziemy w środku. Z tyłu natomiast zaprezentowane są wszelkie funkcje bawialne, których swoją drogą jest całkiem sporo. Widać, że zestaw nie jest przeznaczony dla dorosłych fanów LEGO, co z punktu widzenia Afola generuje kilka, nazwijmy to, problemików, ale o tym później. Nazwa zestawu według oficjalnego tłumaczenia to transportowiec łowcy nagród z serialu Mandalorian, co jest dość ciekawą, powikłaną i nieprecyzyjną nazwą. Zestaw zawiera 1023 elementy i kosztuje 599,99. Aczkolwiek w necie znajdziecie go za o wiele większe pieniądze, co spowodowane jest dużą popularnością tego modelu i jego niską dostępnością. Więc sytuacja jest o tyle ciekawa, że obecnie najlepszą cenę na ten zestaw oferuje oficjalny sklep LEGO. Zestaw oczywiście już zbudowałem, zresztą podczas live'a na tym kanale, w którym mogliście uczestniczyć, a jeśli nie, to zachęcam Was do sprawdzenia. Link wyświetla Wam się gdzieś u góry tego wideo. Jeśli chodzi o samo pakowanie modelu, to co znajdziemy w pudełku, to jest tu jeden gigantyczny minus. Element szybki, czyli ten najbardziej, najdelikatniejszy, najbardziej narażony na jakieś rysy, nie jest niczym zabezpieczony. W zestawie za 600 zł znajdujemy wrzucony luzem element szybki.
Po mojemu nie jest to dobry user experience. W zestawie znajdziemy całkiem solidnych rozmiarów instrukcję. Przychodzi do nas zapakowana w siateczkę, co oczywiście jest spoko, bo mamy pewność, iż nam się w żaden sposób nie pozagina. Instrukcja jest bardzo zwyczajna, dość nieźle pokazuje, co mamy zrobić, żeby złożyć ten zestaw. Minusem jest za to potwornie duża ilość naklejek, również te przyozdabiające w cudzysłowiu kadłub naszego statku. Jak widzicie, ja nawet nie wszystkie te naklejki nakleiłem. Uważam, że nie dodają uroku, a jest spora szansa, żeby krzywo je nakleić i tylko zepsuć wrażenie. Zestaw odwzoruje oczywiście statek głównego bohatera serialu Mandalorian, Dina Djarina, statek o nazwie Razor Crest lub po polsku Brzeszczot. Model, jak na tę ilość klocków, przypominam coś około 1000, całkiem nieźle oddaje sylwetkę swojego pierwowzoru. Nie prezentuje się oczywiście tak dobrze jak niektóre moce, które możecie znaleźć w internecie, ale weźcie pod uwagę, że wszystkie te naprawdę fajne projekty składają się z ilości klocków od 3 do 5 tysięcy, czyli znacząco, znacząco więcej. W tym momencie na ekranie widzicie statek z wielu różnych perspektyw. Nie będę za bardzo rozwodził się o wszelkich detalach designu, o tym jak wygląda jego perspektywa z prawej czy lewej strony, bo macie oczy i widzicie dokładnie to co ja. Chciałbym jednak zwrócić waszą uwagę na kilka rzeczy, których nie widać na pierwszy rzut oka. Po pierwsze, trzeba powiedzieć, że zestaw jest bardzo ciekawie skonstruowany. Jego klatka, ta wewnętrzna konstrukcja opiera się na połączonych ze sobą za pomocą pinów, technikowych klocków i aksli. Co z kolei sprawia, że korpus statku jest praktycznie nie do rozwalenia. Naprawdę trzyma się bardzo, bardzo solidnie. Cała konstrukcja jest również o tyle ciekawa, że pozwala na niemal totalne otworzenie wnętrza statku. A we wnętrzu znajdziemy kilka elementów bawialnych, jak na przykład łóżko czy kolekcję skarbonizowanych galaktycznych łotrów schwytanych przez naszego łowcę nagród. Ale nie spodziewajcie się cudów. Generalnie tak całościowo, jak się popatrzy na wnętrze tego statku, to jest dość ubogo. Fajnym dodatkiem, jeśli kupujemy zestaw z myślą o dzieciach, jest natomiast mała rączka przy pokrywie kabiny pilota, która ułatwia jej otwieranie. Można to zrobić bez większego problemu, co na pewno będzie przydatne dla dzieci, które chcą się tym zestawem pobawić. Natomiast z drugiej strony oczywiście z perspektywy Afola w żaden sposób nie dodaje to uroku. Kolejnym ciekawym elementem jest coś, co nazywam zbrojownią. Jeżeli nie planujecie się tym zestawem bawić, to możecie wszystkie te strzałki, te elementy strzelające, które mogłyby się gdzieś zgubić, przyczepić za pomocą klipów w otwieranej części przedniej komory statku. Myślę, że warto też zwrócić uwagę na to, jak skonstruowane są same działa. Nie obsługujemy ich w taki tradycyjny sposób, wchodząc w interakcję z samym nabojem, ale naciskając taki jakby spust przymocowany za pomocą klipów. Niby nic specjalnego, niby naprawdę bardzo prosta konstrukcja, ale jednocześnie bardzo pomysłowa. W górnej części statku Mandalorianina, na tak zwanym suficie, znajdziemy z kolei coś a la kabinę ratowniczą, takiego małego escape poda. Trochę jest to w sumie zbędne, przynajmniej ta możliwość otwierania tego elementu, wkładania tam jakiejś figurki czy czegoś, bo w serialu takie użycie, taka funkcja statku nie była pokazana, więc z jednej strony trochę na siłę, z drugiej strony wykorzystano ten element, żeby dodać trochę detali do górnej części statku, co jest oczywiście bardzo na plus. Swoją jednak drogą, jeżeli mamy się bardzo mocno czepiać, to ta górna część statku, ta linia góry nie jest idealna. Ona jest troszeczkę zbyt płaska, za mało pochylona, nie do końca wygląda to tak jak w samym serialu. Skoro zaczęliśmy już o tym mówić, to możemy przejść do minusów, bo nie ma co ukrywać, zestaw ma ich co najmniej kilka. W kontekście sylwetki są to na przykład boczne panele. Mamy tutaj takie miejsce, gdzie wystaje nam bardzo dużo studów w ciemniejszym kolorze i ten jeden fragment sprawia wrażenie bardzo niedopracowanego, czy może raczej niedokończonego. Generalnie brakuje mi tutaj troszeczkę tajli na całości sylwetki tego statku, szczególnie w bocznych panelach. Mogło być trochę gładziej. Nie najlepiej jest też w kabinie. Jest oczywiście o wiele lepiej niż w przypadku takiego wahadłowca, gdzie mieliśmy po prostu dziury, ale czerwone krzesełka i jeden panel to dalej bardzo ubogo. Warto napomknąć też, że kabina nie otwiera się w żaden elegancki sposób. Ta szyba jest tak naprawdę zaczepiona za pomocą klipów, które wchodzą w hinge. No trochę średnio. Pamiętajmy, 1000 elementów, 600 zł i nie mamy tu nawet porządnego mechanizmu otwierania tej kabiny, a gdzieś jakąś taką rączkę, która zbyt elegancka nie jest. Myślę, że nie do końca dopracowanych elementów możemy znaleźć tu całkiem sporo, o wiele więcej niż tylko ten jeden. Na myśl nasuwają mi się chociażby te przednie działa, czy tył silników tego statku, który jest naprawdę chyba najbardziej niedopracowanym elementem w całym modelu. Na wspomnienie zasługują też płozy, na których opiera się statek. Zamocowane są na pinach, co sprawia, że są bardzo chybotliwe, łatwo się obracają. A to z kolei prowadzi do tego, że bardzo łatwo ten statek postawić na tylnych łapkach. Bardzo łatwo ten statek może postawić dęba. No i myślę, że przy zabawie może to prowadzić do zrzucenia go z jakiejś półki, czy po prostu do uszkodzenia, a sam wrażenie, sam efekt, nawet jeżeli się nim nie bawimy, nie jest optymalny. Swoją drogą te płozy, na których on stoi, są też jakby centralnie umieszczone pod kadłubem versus wersja z filmu, gdzie były ewidentnie rozstawione i miały ten szerszy rozstaw, powiedzmy, osi. Natomiast warto wspomnieć, że samo budowanie tego statku, ten proces jego budowania jest całkiem przyjemny. W zasadzie do momentu budowy silników, gdzie każda czynność była powtarzana co najmniej 2 razy, a niektóre nawet 8 czy 16, Było bardzo, bardzo spoko. Zestaw wykorzystuje kilka naprawdę ciekawych technik, jak chociażby boczne panele montowane na klipach, klatka modelu wykonana za pomocą klocków technikowych, czy sam model silnika, oczywiście poza małymi detalami. Nie ma jednak co oczekiwać tutaj mega skomplikowanych i zaawansowanych technik. Zestaw oznaczony jest jako 10+, co niesie ze sobą pewne ograniczenia, o których wspominałem już na początku tego filmu. Ewidentnie nie jest to doświadczenie na tym samym poziomie, co zestawy z serii Ideas czy inne Creator Expert oznaczone jako 18+. W zestawie znajdziemy 5 minifigurek, a w zasadzie 4 i jedną mikro, a w zasadzie 3, jednego pseudorobota i jedną mikrofigurkę. Mamy tu Mandalorianina, The Child, dziecko, Greefa Kargę i Scout Troopera. Dobra, zacznijmy może od figurki Mando. Występuje on tu jeszcze w starej wersji swojej zbroi, tej znanej z pierwszych odcinków pierwszego sezonu. Sama zbroja jest nieźle oddana. Fajny jest też hełm, nieco ciemniejszy niż w wersji późniejszej, gdzie jest on w zdecydowanie jaśniejszym odcieniu koloru szarego. Generalnie jest to bardzo dobra figurka. Nadruk na torsiku, nadruk na pleckach, fajny hełm. Niestety jako głowę znajdziemy po prostu czarny klocek, nie ma jeszcze wyrysowanego wyrazu twarzy, no co wynika po prostu z tego, że zestaw był wydawany w momencie, w którym nie znaliśmy jeszcze twarzy serialowego bohatera. Następna figurka to figurka Grogu, The Child. Jest dokładnie taka, jak ją widzicie. To dokładnie ten sam model, który dostajemy w zestawie również Kłopoty na Tatooine. Bardzo fajna główka, reszta... Jeżeli jesteście ciekawi, jak oceniam resztę, to zapraszam Was do obejrzenia recenzji zestawu Kłopoty na Tatooine, gdzie o wiele dokładniej ją omówiłem. A my możemy przejść do kolejnej figurki, Greefa Kargi. Tu mam bardzo mieszane odczucia. Z jednej strony fajne printy, spoko włosy, nieźle odwzorowana twarz, z drugiej print pelerynki. No aż się prosi, żeby dodać jakiś kawałek materiału, a nie po prostu nadrukowywać i z przodu i z tyłu coś imitującego tą pelerynę. Bardzo, bardzo brakuje mi tutaj tego elementu. Następnie mamy IG-11, czyli droida. Nie jest zbyt do siebie podobny, nie oddaje żadnych specyficznych cech tego modelu, no po prostu jest to model skonstruowany dokładnie w taki sposób jak każdy inny droid bojowy w kolekcji LEGO. Ostatnia minifigurka to natomiast Scout Trooper. I tu jest naprawdę sztos. To moja ulubiona figurka z całego zestawu i ta jedna rzecz, która przechyliła szalę i przekonała mnie do zakupu właśnie tego modelu. Świetny hełm, bardzo wysokiej jakości printy na torsie, na plecach, na nóżkach nawet. Bardzo, bardzo bogaty w detale jest ten print na nóżkach.
Twarz, jeden wyraz, ale całkiem niezły nadruk, no i ogólnie ta figurka prezentuje się po prostu miodnie. Naprawdę klasa sama w sobie. Wydaje mi się, że wskakuje właśnie do top 3 moich ulubionych Star Warsowych figurek. Generalnie mam bardzo mieszane odczucia, jeżeli chodzi o ten zestaw. Z jednej strony odwzorowuje jeden z moich ulubionych statków w moim ukochanym uniwersum, z serialu, który po prostu uwielbiam i robi to nie najgorzej. Z drugiej, mimo że oddaje go dość ciekawie, to ma mnóstwo niedociągnięć. Jest płaski na górze, szczególnie jeżeli chodzi o skrzydła podtrzymujące silniki, one są bardzo niekształtne. Kompletnie nie rozumiem też idei stojącej za pomysłem na jego konstrukcję, który umożliwia po prostu jego tworzenie. W rezultacie mamy tak naprawdę klatkę złożoną z technika i jakąś tam skórę, powłokę. Nie rozumiem tego podejścia głównie z tego powodu, że nie wykorzystano potencjału i ten środek jest naprawdę mega ubogi. Brakuje mi też kilku detali. No cóż, nie jest to UCS, ani zestaw przeznaczony tylko dla dorosłych i widać to po nim. Na każdym niemalże kroku. Konstruktorzy szli na kompromisy, tak żeby statkiem dało się też bawić, a nie tylko postawić go na półce i podziwiać. Kurczę, no całkiem lubię ten model, ale marzę już o tym, żeby powstał jakiś UCS oddający właśnie ten statek. A tymczasem zamawiam kilka klocków na Bricklinku i będę starał się go odpicować. Zestaw kosztuje 599,99 i do najtańszych zdecydowanie nie należy. Jego cena raczej nie spadnie już w tym momencie, mimo że na oficjalnej stronie LEGO możecie go wyhaczyć za te 599 zł, to znajdziecie go też na Allegro u Januszów Biznesu za 799 lub inne abstrakcyjne ceny. Jeśli jesteście fanami Star Warsów, a w szczególności serialu Mandalorian, myślę, że będziecie finalnie zadowoleni i przebolejecie te niedociągnięcia. Jeżeli w dodatku jesteście jeszcze gotowi poświęcić trochę czasu i klocków na rozbudowę tego zestawu, będziecie zachwyceni. Jeżeli jednak Star Wars to nie wasza bajka, to ten zestaw możecie sobie spokojnie darować. A ja za dzisiaj jak zwykle bardzo wam dziękuję. Dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam was do tego, żebyście zostawili łapki w górę pod tym filmem, bo mi to strasznie bardzo mega pomaga w rozwoju tego przedsięwzięcia. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę, rozważcie też subskrypcję. Będzie się pojawiało dużo więcej tego i innego typu treści związanych nie tylko z Gwiezdnymi Wojnami. A dziś życzę wam miłego dnia, udanego wieczoru i widzimy się już w następnym filmie.